Tematem tego filmu będzie ustawienie harmonogramu osuszania szlichty podłogowej na pompie ciepła Altherma trzy. W tym celu przy dostępie instalatora należy odnaleźć podmenu rozruch. Przejść do menu, odnaleźć osuszanie szlichty i już ustawić poszczególne wa- wartości. Wchodzimy do menu program i wybieramy pierwszy krok. W pierwszym kroku ustawiamy w pierwszej kolejności czas trwania pierwszego kroku, a następnie temperaturę, jaką ma mieć woda zasilająca przez czas trwania pierwszego kroku. My ustawimy przez pierwsze dwadzieścia cztery godziny trzydzieści stopni. Wartości poszczególnych temperatur powinien podać producent szlichty. Następnie zatwierdzamy i ustawiamy drugi krok. Drugi krok również ustawimy, że będzie trwał dwadzieścia cztery godziny i będzie on wynosił trzydzieści pięć stopni. Analogicznie trzeci krok również dwadzieścia cztery godziny i znowu temperaturę podniesiemy o kolejne pięć stopni. Jak widać, zmienia się wykres pracy urządzenia, czyli zmieniają się i godziny, i temperatury, jakie mają być podawane na podłogę. Następnie ustawiamy już kolejny, piąty krok i w naszym przypadku będzie to krok, w którym temperatura ma zacząć spadać w stosunku do tej, która była wcześniej. Czyli ustawimy czterdzieści stopni. Następnie dwadzieścia cztery, kolejne dwadzieścia cztery godziny i dajmy na to trzydzieści pięć stopni. Kolejne dwadzieścia cztery godziny i na końcu trzydzieści stopni. Zatwierdzamy lewym przyciskiem i przechodzimy do uruchom osuszanie szlichty. Trzeba pamiętać, że po uruchomieniu szlichty, jeśli dojdzie do braku zasilania, przerwy w zasilaniu urządzenia, należy ręcznie wznowić program czy uruchomić osuszanie szlichty. Wybieramy OK i osuszanie szlichty się rozpoczęło.